Chcesz?
Co chcesz? Co, 1 na 1? Custom game? Czekaj, kurna. Setup game. Nuketown. Dobra.
A, faktycznie 1 na 1.
A co, wszyscy powychodzili?
Dobra, nie, spoko. Spoko jest. Game mode jest ustawiony Stick and Stones. Dobra. Dobrze jest?
A, z Tickens ten.
No, aha, no co źle?
A na czym to polega?
No masz kuszę, masz tomahawka, masz ten. Balistę.
A to, no dobra.
No i jedziemy. Jedziemy na Nuketownie. O, to jak ktoś się dołączy, gramy Stick and Stonesa, to będzie grał z nami. Nie ma problemu. Tylko, a nie wiem, ale ty może być babol.
A jak ktoś to następny raz.
Bo nie wiem, czy nie będzie... A nie, no powinniśmy być w przeciwnych drużynach. Bo będzie polewka, jak będziemy razem. Nie, wiem. A nie, tu każdy sam jest, dobra. Każdy sam, mapka jest.
No to ja baty dostanę. <laughs>
No. Interkom to wiesz, liczysz na kosę, co nie? Liczysz na kosę, na tomahawka i na tego. Bądź przygotowany. A kuku!
Kurde, Stavros. Dojadę cię jak dziką świnię.
Nie ten adres. O, Interkom! <laughs> To jest najważniejszy interkom. Dobity.
LOL.
Co jest wieża?
Oj! Źle zrobiłem, no. A jakie skupienie na twarzy. U Interkoma nic się nie odzywa. Oj, oj. Kabum!
Kurde, bre.
<laughs> Wszyscy się dołączają i nie wiedzą, o co chodzi, czemu biegają z takimi badziewiami, a tu error.
No, ty.
Ale trafił mnie!
A, dobrze ci tak.
Gdzie? <laughs>
Śwista. Zryj mój śród.
Aj, aj, aj. A kuku!
Ojej, chwilę.
Ojejku.
O, jakaś menda mi.
A kuku!
Stavros. A kamu?
Ej, no, ej! No! No! No, no i z czym do ludzi?
No, co
Z czym do ludzi tu przychodzą do mnie?
za para uciekła. <laughs>
Ej, jaki lag był.
No dobra, da. Jaki lag był!
Tłumacz się, tłumacz.
Z noża dostałem, jaki lag był.
No Stavros z nożem biega. <laughs>
Bo mi się amunicja skończyła.
To zgiń. <laughs>
No kurde!
Interko.
Następnym razem daj ten tryb, co broń leveluje.
Nie, nie, co?
Ajaj. <laughs>
<laughs> Który do mnie na imprezę przychodzi z nożem?
Ej, no to jest... To jest nieporozumienie.
Ty, bo mi się już nudzi.
No
<laughs> Mnie się pany już nudzi, bo to tak...
Skąd to wziął?
Jaka to seria? Z 10? Chodź to, widzę cię. Widzę cię. Widzę cię. Widzę cię.
Gdzie się ukrywasz?
A kuku!
Kurde.
Na mapie ci cały czas pokazuję, gdzie ja jestem.
Ja nie patrzę na mapę.
Puh. O!
O je.
Interkom! Dobra, dzięki, mam naboje.
Interkom, odsuń się.
A teraz będę wredny.
Kurde. No co za małpa.
A kuku! Bez celowania też wpada. Dever kazał cię pozdrowić. <laughs> Interkom Dever kazał cię pozdrowić.
Ej, no... Dziękuję.
Szybkim trzeba być. Szybkim, a nie miękkim. Tutaj trzeba działać. Nie mam, kurna. Tu jeden mankament jest, że nie podnosi się balisty, jak kogoś ubije. Oj ty chamie! Pany, a wy coś gracie, czy nie?
No gramy.
Tak jak patrzę na ten wynik, to tak to nie bardzo.
A, zdychaj.
No kurde.
Coś zdychać chciałeś.
Kurde. To ty miałeś zdychać.
O, jest! Interkom! Jest! Jest pełny zestaw na interkomie!
<laughs> Uhuhu! Interkom pełen zestaw złapany! Z noża, z kuszy i z tomahawka. A wiesz, co się stało z tomahawkiem? Patrz, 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 jaki celność. Widziałeś? Nawet nie przymierzyłem i cię trafiłem. No i Interkom zakończył symbolicznie.
Ty, ale wiesz, że ja nigdy z kuszy nie strzelałem, więc wiesz.
0 punktów. <laughs> Hi, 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 hi. Ojejku. <laughs> Co chcesz? A, to rozumiem teraz, czekaj. Jak ty to mówisz, na tego mam zrobić. Gun Game'a, ta?
A powiedz, jak to się nazywa.
Gun Game? To, że po każdym zabiciu masz jedną broń więcej. Znaczy inny poziom broni.
No, ona ci się ulepsza, no.
Dobra. Dobra, spoko.
A tak, zabawa bronią, no właśnie.
To leci. Dobra, będzie.
No, to ty zginiesz. Zginiesz marnie.
Jesteś pewien po tym, co mówiłeś? Po tym, co przed chwilą widzieliśmy?
Tak.
Dobra. Ale to jest...
No mógłbyś zmienić mapę.
Nie, nie, to mała mapa, szybko się znajdujemy.
Ale dobra.
No, a nie, zmienić mapę, już, już płaczę. Już mu się nie podoba.
I szybko giniemy.
Ale, a to taki przypadek był. <laughs> Interkom.
Dychaj! No, Stavros.
No, no. Młody, no nie, nie, nie ten adres, sorry, no.
I ten...
Ten się
O, i ten...
Interkom. Interkuś. Ajajaj. Ajajaj. Niedobrze, pozwoliłem mu zmienić broń, ale spokojnie.
Ja, ty pistolet.
O Jezu, kurn.
Czekaj,
Jest, jest, jest! Młody humiliation. Wiesz, co to jest? No i co ty myślałeś, że będziesz z shotgunem na mnie wyskoczysz? No nie ten adres, kolego. Następny. No, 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 no i ty, oni chcą do mnie. Gramy w Gun Game'a, wygramy. No. Gun Game. Chyba gangbang. Gangbanga wam robię. O, następny.
No ej, no.
<laughs>
Czekaj, sorry.
Interkom! Gdzie jesteś? A wy tutaj się...
Ej, no to w ogóle nie chcę strzelać mi.
O, teraz biednemu broń się zacięła, bidulka.
Strzela...
Broń się mu zacięła i nie chce strzelać.
Kurwa.
Interkom.
Co za głupia broń.
Mam strasznie... Ej, mam jakieś sekundowe opóźnienie.
Chyba na głowie.
Skąd wiesz?
Ojejku! Ojejku! Ty się tam nie chowaj. Ja cię widzę. O Jezu, to jednostrzałowny badziew. Jedyna broń, której nie lubię. Jednostrzałowce.
Kurde.
Ojejku, ale i tak zabiłem.
Kurde. I tak nie... No.
Ojejku, teraz młody. Ale ty... No nie wiem o co chodziło, ale chcieliście grać ze mną. O, Interkuś się pokazał. Nie dam się. Będę walczył.
Dobrze.
Kurde. Teraz jest trójstówek.
Śryjmuj śród.
Ty żeś tu przebieg.
Stavros, gdzie jesteś? Pokaż pacjata.
Ojejku!
<laughs>
To są noże?
<laughs> Co ty myślałeś, że co się nie...
Kurde. Ja tą głupią broń mam, tą jednostrzałową.
No właśnie, no to jedyny mankament jest tej. Dobra, no Interkom, co się bałeś się i poszedłeś do młodego, co Interkuś?
O, dostał. <laughs>
No bo ty masz snajperkę, no to jak zostanę?
A kuku? Gdzie ty się zrespawnujesz? Z drugiej strony, co za chamstwo. Muszę aż tyle biec. O Jezu! Ale syto weszło! A teraz ta jeszcze gorsza. No ty, myślisz, że nożem mnie trafisz? Nie ten adres. Nie ten adres, Interkuś. A ty młody co, zasnąłeś?
Nie.
Ja się przez chwilę nie ruszałeś w ogóle?
A to jest skąd to wie?
<laughs> Bazukę ma.
No, wyskocz, wyskocz, wiem, że tam idziesz. Idziesz do mnie. Aj, Interkuś teraz jest kusza. Wiesz, co to znaczy? O, patrz, Inter! <laughs> Jest! Piękny strzał! Pięknie, soczyście Interkuś przyjąłeś na głowę.
No, patrz, no to sama magia, co? Zobacz, jaka sama magia. Obrócił się, idzie Interkuś. Pum! Siakalaka.
I strzał.
Patrz jak pięknie. Patrz jak pięknie, no. I wszystko jasne, co nie?
Ale ostatni nie jestem.
No, trzy noże dostałeś. Nie, kto dostał? Dwa, młody dostał dwa, dobra. Dobra, to narazka, panowie. O, teraz ostatni. Ej, no już. Co, mam jeszcze może mapę zmienić?
Nie, jak nie, nie musisz. To znaczy się jak chcesz, nie tam.
<laughs>
To co się cieszy?
No, ty wiesz, co się cieszę.
Ja wiem, co się cieszy.
Jemen.
Jemen!
Ja, men,
To jest planszka.
gangrena.
No, poczekaj zaraz. Nie wiem czemu, ale coś czuję, że młody będzie pierwszy.
Zapomnij.
No, dobra, dobra. Szkoda, że tylko nas trzech jest, no ale lepszy ryc niż nic, jak to mówią. Ucieka w drugą stronę, dobra. O kurna.
Założę się, że ten Interkom będzie pierwszy. No jakiś balast mnie goni. No, dawaj.
Oj, chyba jednak młody, co? No, a kto inny mógł cię zabić?
<laughs>
Pierwszy kill zawsze na tobie.
Nie.
Drugi na... Kurde. <laughs> A tu nie ma spadochrony, to nie w Battlefield. No bo zeskoczyłem z góry i chciałem spadochron włączyć.
Ten to tylko Battlefield. Ten to tylko Battlefieldzie.
Battlefieldzie. O cię kurna, nie trafiłem, to jest bazucki. Znaczy się shotgunem chciałem powiedzieć. Interkom, nie czaj się tak. Ej, no co mi uciekasz? O!
Co za...
O! O!
Skąd?
<laughs> Tak tylko ja potrafię, dwóch jednym strzałem. A, Interkoś. Główka ratuje, co nie?
No co za menda.
Dobra. Dziękuję, dziękuję, to ja. Interkoś. Trochę szybszą, szczelną broń musisz mieć, żeby iść na takie wymiany.
<laughs> Kurwa, co robisz? Pojebało cię?
<laughs> Spokojnie, bez nerwów, to tylko gra.
Ja nie, do psa mówię.
<laughs> No i znowu interkomowi nie wyszło, no.
Ty, te dwa pistolety to jest najgorsza broń. Z tych wszystkich.
Nie, trzeba tylko umieć.
Nie jest najgorsza, bo nie jest celna.
Ty. Jest celna, tylko trzeba umieć. To, że ty nie umiesz, to nie znaczy, że jest najgorsza. O, patrz, i znowu dostałeś.
Chodź tu.
No dobra, młodego oszczędzę, bo młody na razie nie gra. To nie będę ci kulki w głowę sprzedawał. Nie będę taki.
Bo pies mi świruje coś.
No widziałeś, udało ci się jak raz, bo miałem tą, pojedynczą strzelającą broń badziewną.
Chodź tu. Czekaj, zaraz, ej, coś psowi jest.
Młodego na razie nie zabija Interkom. Interkom gramy 1 na 1. O jest, I love you, I love
Nie.
Ej, ile to trzeba władować w ciebie?
you, baby.
Kurczę.
Ja jestem jak Tommy Lee Jones ściąganym. Oj, widziałeś, trafiłeś, no. Tylko pamiętaj o młodym na razie, na razie mu odpuść. Jak wróci do gry, to będziemy grali z nim. Ja cię widzę. O cię chamie! Shotgunem! O cię, teraz to cię jeszcze muszę z noża pociągnąć.
Ty jesteś już?
Tak.
A ciebie już nie ma. <laughs> Interkom. Gdzie jesteś? Dobra, to młody. Widzę cię. <laughs> Ścigam młodego za...
Pies nacisnął.
Och! Ała, głowa, co nie, bolała.
O, Adek. Siema, Adek.
O, siemano. Jeden więcej zawsze lepiej do grania.
No, to trzeba będzie powtórzyć.
<laughs> No ale nie wiem, czy gra, czy nie gra, bo kurna stał w miejscu.
Kurna i torko.
Oj, teraz ta badziewna broń.
Nie jest badziewne, tylko trzeba umieć strzelać.
No, masz rację, no młody, co nie? <laughs>
Mhm.
Ojejku, ale Interkom miałeś farta teraz, bo już szła kosa na ciebie.
No, duża ta kosa.
No nie bój się, odpowiedniej rozmiaru.
Nie wiem, ty chcesz iść zaczął świrować.
Kto mnie tu goni? No patrz.
O, Interkom. My się tak bawić nie będziemy. Ale Adek jest, a go nie ma chyba, co? Czy gra?
Coś we mnie nie ma, tylko nie wiem kto.
Adek na razie nieobecny. Obecny, ale nieobecny.
Może zasnął. <laughs>
O. Może też ma problemy z psem.
Siemanko, słychać mnie?
O, siema. Słychać cię?
Chyba.
O, czyli rozum...
A kawki.
Słychać i czuć.
Aha, dobra.
Czekajcie.
Ty nie cwaniakuj, nie cwaniakuj, nie cwaniakuj.
Co za mędza.
Zaraz zagramy następną rundę, żeby było wyrównane.
A?
Nie, tu Interkom jak zwykle.
A, dobra, to czekajcie.
Strzela gripsami. O, patrz! <laughs> Gdzie jesteś? Interkom, gdzie jesteś?
Ten z tą kuszą szaleje.
Kurde.
Ojejku, młody! No, co się stało?
Już?
No, a co, ej, a co ty myślałeś? Jak nie już, jak tak już?
<clears throat> Bo za mało graczy, przydałaby się do tego z piątka czy szóstka.
No wiem, no ale co ci zrobię, jak ludzie nie chcą ze mną grać, bo widzisz, co robię, patrz, o ciach.
<laughs>
<laughs>
Ale drugi, więc wiesz.
No, wiesz, drugi byłeś, dobra.